Siemano! W dzisiejszym odcinku zbudujemy największą budowlę na Fabiankowicach. Jak myślałem na początku, jaki zrobić, ale słuchajcie, jak się... Musicie oglądać ten odcinek do końca, zobaczyć, co się dzieje. Zapraszam do oglądania. Dobra, idziemy. Tak się prezentuje to wieża na razie. Będzie trzeba ją, na pewno ją tam ulepszyć, wiecie. Ulepszyć. Ogarnąć. Dobra, mam za mało schodów gdzieś. Albo gdzieś byśmy tu dali te wejście. Dobra. Byśmy tutaj ogarnęli. Dobra, tak zrobimy. O, i tutaj byśmy zrobili wejście. O, tutaj by było wejście. Trzeba cyk, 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 cyk. Jak byśmy to zrobili? Bo trzeba tam zrobić okna. Okna trzeba tam zrobić, okna, okna. Nie trzeba jakoś dużo okien, tylko przydałoby się jakieś tam okna zrobić, wiecie, szybciutkie, bo żeby to wyglądało. Dobra. Wystarczy nam tego piasku, nie trzeba tak dużo. Mam węgiel, to wykopałem też. Tutaj jest piec. Chyba, co nie? Możemy tutaj przejść. Tutaj. O nie, nie umiem tutaj. Dobra, zrobimy tutaj węgielek. Węgielek i piaseczek. Dobra. Tutaj jest prezent dla tego, no wiecie, tego nowego gracza. On teraz nie gra. On, nie wiem, to będzie dzisiaj, chyba jutro, bo on powiedział, że jutro będzie grał, to jutro pogramy i żeby to skończyć. Będzie trzeba. Ogarnąć. Na początku myślałem, że trzeba przygotować dużo kamienia. Miałem kamień, ale nie wiedziałem, czy mi starczy, dlatego musiałem więcej pozyskać kamienia, żeby mieć pewność. Jeszcze jakiś jeden stack mi był potrzebny, żeby to mieć na pewno wszystko było. Miałem już drewno, dlatego tam miałem już większość rzeczy zrobionych, ale musiałem pozyskać więcej kamienia.
Zacząłem już tutaj budować. Wiecie, tutaj to jest tutaj takie, tak dwa takie grube, tu są schody, one będą tu prowadzić i tu będzie gdzieś wejście tutaj tak do góry. Dlatego trzeba tutaj... Mam 3 staki kobla na razie tutaj, ale jakby coś mogę jeszcze, mam tam chyba w zapasie, może jeden stak tam chyba. To będę jakby coś mi nie starczy, będę musiał wziąć. Dobra, jeszcze jaka to musi być duża ta wieża? Ona musi być jakoś... Tak, słuchajcie, trzeba tutaj zrobić jakoś... Tak, kolejny staczek. Cyk. Ona musi gdzieś być taka kwadratowa, gdzieś, co nie? Dobra, zaczynajmy. Też ten... Mam już 30 tutaj drewna. Tutaj to nie... Dobra, cyk, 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 dobra. I tutaj trzeba to zrobić tak. To będą schody i tutaj gdzieś będzie wyjście. Potrzebuję dirta. Dirta potrzebuję. Dircika. Tak szybciutko dircik. Mamy jakby coś. A my tu ogarnijmy. Myślę, że tak. Ta wieża musi być taka, że wysoka. Dobra, zróbmy cyk, cyk. Dobra, jest dobrze, tylko raczej nam nie starczy tego kamienia. A jak nam nie starczy, to tam jeszcze wyklepimy jeszcze jeden stak. Zrobimy schody, tam dokończymy jakieś rzeczy. O, dobra, mamy. Myślę, że powinno jakoś trochę jeszcze chyba będzie trzeba dobudować tym kamieniem. Dlatego ja tu już lecę. Trzeba tutaj więcej dirta. Więcej dirta, żeby się bardziej... Dobra. Myślę, że to jest ostatnie tutaj kamienia. Cyk. Dobra. Nie starczyło mi kamienia. To możemy już tutaj zrobić takie z drewna. Dobra, wystarczy. I byśmy tu jakoś zrobili. Uwaga, czy jesteście gotowi zobaczyć, jak mi się udał projekt? Słuchajcie, jak tak, słuchajcie, niech każdy subskrybuje kanał i już, słuchajcie, pokazuję. Uwaga, jesteś, uwaga i puu! Tak, słuchajcie, się prezentuje nasza budowla.
Jeszcze tu robimy okna, ale to nie na tym filmie, tu jeszcze będą okna z tych stron. I jeszcze muszę to zniszczyć, bo to trzeba zniszczyć, to mam konstrukcję tam. Ja wam pokażę, jak to w zasadzie wchodzimy. Wchodzimy tak. Tutaj pięknie, taki widoczek. Tutaj trzeba coś zrobić, coś tutaj dać, jakieś rzeczy. Jeszcze nie wiem. Ale tutaj będzie coraz więcej rzeczy. Już mamy tutaj, o, zrobimy takie coś. I tutaj się mamy łóżeczko z książkami. I w ogóle to tak pięknie wszystko wygląda, ale w ogóle patrzcie, jaki tu jest z okna widok. O, bardziej tak, wow. Widoki są naprawdę ładne. I mam pomysł, żeby tu zrobić takie coś. O. O. Takie można powiedzieć bardziej akwarium. Takie by się przydało, jakieś rybki się połapało i by tutaj się dało jakieś ryby. Tutaj będą rybki. Oj, zniszczyłem mu. Dobra, i zrobimy to tak, cyk, cyk. Tu będzie trzeba dać jakieś tu i będzie na razie, myślę, takie coś. Albo to bardziej wkleić w ścianę. Będzie trzeba. Ta, ma rację. Trzeba to bardziej wkleić w ścianę. Dobra, bierzemy. Dobra, i bierzemy. Wodę bierzemy. Będzie trzeba tutaj zrobić. Będzie trzeba jeszcze po szkło, bo jak to szkło zniszczymy, to... Tu jeszcze szkło zostało, 16 szkła. To jest drugi transport, bo nie wiem, wcześniej mi się gotowało szkło. Mi brakło. Dobra, lecimy. Trzeba to naprawić. Dobra, cyk, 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 cyk. Dobra, cyk, cyk. Cyk, cyk.
O! I teraz możemy zrobić... Teraz możemy zrobić takie coś. I mamy tutaj takie, można powiedzieć, bardzo trochę akwarium ładne. To będzie za niedługo rybki i słuchajcie. Teraz wam pokażę, jak to wygląda, można powiedzieć, z daleka. Widzicie, tak to się prezentuje. Idziemy, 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 to ci pokażę. Tutaj takie, idziemy. Gdzie tutaj takie piękne, gdzie takie są różne takie ładne widoki. Tutaj nic nie ma, ale tutaj mamy sypialnię, możemy tutaj iść spać. I myślę, słuchajcie, że to na tyle w tym odcineczku. Lecimy na dół. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję za montaż i w ogóle za wszystko, co bo naprawdę się starałem ten film jak najlepiej zrobić. I co? Na razie!